Wracałam z nocnej zmiany. Była dokładnie 3:17. Pamiętam, bo zerknęłam na telefon tylko po to, żeby sprawdzić, czy zdążę jeszcze na pierwszy poranny autobus. Jeśli przejdę przez park, zawsze tamtędy chodziłam. Skrót, 5 minut mniej, a po 13 godzinach na nogach 5 minut to było wszystko. Park nocą wyglądał inaczej niż za dnia. Latarnie świeciły słabo, jakby niepewne swojej roli. Ścieżka była wąska, wilgotna, po nocnej mżawce. Drzewa szumiały cicho, ale nierówno, jak szept, którego nie da się zrozumieć, ale nie można go też zignorować. Szłam szybko, z rękami w kieszeniach kurtki, głowa opuszczona, byłam zmęczona, półprzytomna i wtedy to usłyszałam. Kroki. Najpierw pomyślałam, że to moje własne, że echo, że żwir pod butami. Zwolniłam. Kroki zwolniły razem ze mną. Przyspieszyłam. One również nie biegły, nie szurały nerwowo, po prostu zbliżały się. Między jednym krokiem a drugim było coś jeszcze. Dźwięk, którego nie potrafiłam od razu nazwać. Dopiero po chwili zrozumiałam, że to oddech, głęboki, równy, wyraźny, zbyt blisko. Serce zaczęło mi walić tak mocno, że aż zakuło mi w piersi. Przystanęłam gwałtownie i odwróciłam się. Nikogo nie było. Ścieżka była pusta. Latarnia migotała. Drzewa stały nieruchomo, a jednak oddech wciąż był. Przez ułamek sekundy czułam go niemal na karku, ciepły, ciężki i nagle ucichł. Uspokój się, powiedziałam sobie w myślach. Zmęczenie, wyobraźnia, noc. Ruszyłam dalej, już szybciej. Po kilku sekundach znów to usłyszałam. Kroki, tym razem bliżej, dużo bliżej. Zimno spłynęło mi po plecach. Miałam wrażenie, że jeżeli się obejrzę, stanie się coś nieodwracalnego, więc nie odwracałam się. Szłam coraz szybciej, prawie biegłam. A wtedy ktoś za mną też przyspieszył. Nie gonił, nie rzucił się, po prostu skracał dystans. Hej, odezwał się głos. Zamarłam. Był cichy, zachrypnięty, jakby należał do kogoś, kto długo nic nie mówił. Stój, nic ci nie zrobię. Głos był tuż za mną, tak blisko, że czułam, jak powietrze porusza się przy moim uchu. Wtedy pękłam. Rzuciłam się do ucieczki. Biegłam na oślep, potykając się o korzenie, czując pieczenie w płucach. Słyszałam, jak ktoś biegnie za mną. Teraz już biegł, ale wciąż nie krzyczał, nie wołał, tylko oddech. Ten sam ciężki, rytmiczny oddech. Nie wiem, ile to trwało. Minutę? Dwie? Wypadłam z parku na ulicę, pod światło latarni, niemal wpadając pod nadjeżdżający samochód. Kierowca zatrąbił, ktoś krzyknął. Świat nagle wrócił, za mną nikogo nie było. Tej nocy nie spałam.
Wmawiałam sobie, że to zmęczenie, stres, że mózg zrobił mi psikusa. Rano z kubkiem zimnej kawy w ręku przeglądałam wiadomości lokalne, bez większego zainteresowania i wtedy to zobaczyłam. Zabójstwo w parku. Ofiarą młoda kobieta. Godzina zdarzenia około 3:30. Serce zaczęło mi bić tak szybko, jak poprzedniej nocy. Artykuł był krótki. Policja znalazła ciało na jednej z bocznych alejek, niedaleko głównej ścieżki. Brak świadków, brak sprawcy. Kobieta wracała z nocnej zmiany. Zrobiło mi się niedobrze. Do dziś nie wiem, czy to, co słyszałam, było prawdziwe. Nie wiem, czy ktoś za mną szedł, czy może ja szłam za kimś innym. Nie wiem, czy głos, który mówił nic ci nie zrobię, był skierowany do mnie, czy do niej. Wiem tylko jedno. Od tamtej pory nigdy nie przechodzę przez park nocą, bo czasem, kiedy jest bardzo cicho, nadal słyszę za sobą kroki. Nie biegną, po prostu się zbliżają.